Tyle ile jest, ja mam...
Tajlandii wróciłam.
O!
Kupię wszystko.
Nie, ja tak... Na chuj mi, co to kurwa jest?
A co, to węgiel nie?
Co to za chuj?
Kol kurwa? Nie no, węgiel
To jest Lipson,
To chwila, czekaj,
nie, no co ty?
pojebało cię z tym coś takie.
to chwila.
Zwierzak, dwadzieścia bloków, mam kopl- y, kopera.
Kurwa, ja mam...
Ja pierdolę, co tam się dzieje, widzowie? No ale piękna ta wioska. Zobaczcie, tutaj będzie... Tutaj będzie tak, widzowie, że będzie normalnie osada, patrzcie. Osada, tu się będą ludzie budować, ci neutralsi i będzie normalnie, wiecie. Może jakiś kowal, może ten. Jakiś kurwa tutaj będzie zrobione, nie? Tu jest teleport. Witam! Wi...
Witam.
Gdzie będzie portal? Tu?
Tu.
Okej. Mam pytanie, Bartman.
On już tu jest.
Mam pytanie, Bartman, bo jak na przykład go zrobiliście, nie?
No, no.
To wzięliście pod uwagę skąd, gdzie będzie spawn tam, jak tutaj wejdziemy?
Tak. Mm. Nie.
Okej.
Sekunda.
Nie no, ja kurwa powinien być adminem, nie? Ja pierdolę, ja powinienem być adminem, nie? Przysięgam.